Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, jak zapewne pamiętacie, we wczorajszej audycji pozwoliłem sobie Państwu opowiadać, oczywiście nie w celach takich dydaktycznych, bo ja się na tym nie znam, tylko w takich celach, żeby Państwa zachęcić do zdrowego, takiego higienicznego trybu życia. Mówiłem Państwu o stentach, czyli takich małych jakby blaszkach wkładanych w tętnicę przy sercu, i tu uwaga, mogę już się pomylić na tym etapie, które udrażniają zatkniętą poprzez procesy miażdżycowe tętnicę. Uwaga, tu mogłem pomylić wiele, wiele słów. Nie ma to zaraz znaczenia w kontekście tego, co zaraz Państwu przeczytam. I opowiadałem Państwu wielokrotnie o tym, że kiedyś spotkałem pana w przychodni, któremu te stenty wkładano przez nadgarstek i prawie mu chciano ucinać rękę, bo ona mu szczerniała, spuchła, a innym osobom, ponieważ ten stent się przepycha przez naczynia, przez tętnicę, to robi się to albo przez nadgarstek, albo tutaj przez tętnicę udową. I to Państwu wczoraj mówiłem, a także wielokrotnie mówiłem, dlaczego się w Polsce nie robi od razu kilku stentów. Ponieważ na forum, jak Państwo wiecie, mamy sporo lekarzy, napisał do mnie pan kardiochirurg w punktach, ponieważ słucha audycji, o co chodzi z tymi stentami. I w tej audycji chciałbym Państwu przeczytać ten tekst, który dostałem. I chciałbym, ponieważ nie jest on miły w czytaniu, bo niestety no, choroby nie są miłe, chciałbym też Państwa zachęcić, że dzisiaj mamy 15 stycznia. Ja od 1 stycznia nie ruszyłem ciastek, słodyczy, nic. Nie będę oszukiwał, raz poszedłem do fryzjera, zawsze dbam, jak jestem wśród ludzi, żeby no ładnie pachniało z buzi, więc wziąłem jeden cukierek taki miętowy, no i trochę tik-taków, no ale one mają po kalorii, tak, więc no to się nie liczy, tam zjadłem ich z 6, no ale jak gdzieś idę wśród ludzi, no to z paszczy musi mi zawsze ładnie pachnieć, ponieważ dużo lepiej się wtedy psychicznie czuję. Dobrze, zaczynam Państwu czytać wiadomość i to będzie taka wiadomość, która będzie troszeczkę prostowała to, co ja powiedziałem, bo oczywiście ja nie jestem lekarzem, ale ogólny zarys znam. No chociażby dlatego, że moja przyjaciółka miała stenty. No znam tutaj osoby, które miały stenty wkładane i no każda z osób, no ogólnie nie jest to miłe. I lepiej zamiast poddawać się tym stentom, wsadzaniu tych stentów przez tętnicę udową, to lepiej, szanowni państwo, naprawdę codziennie ten spacer, chociaż 20 minut, wieczorem nie jeść jedzenia, ograniczyć na pewno słodycze, przede wszystkim schudnąć, no i badania robić, tak, systematycznie robić co jakiś czas badania.
ogólne, na pewno wątrobę, tak, no dbać o siebie, dbać o siebie, tak, nie odwadniać się, dużo ludzi jest w ogóle odwodnionych, pije 2-3 herbaty, 3 kawy i myśli, że jest okej. I panie często tak robią, bo jest fajnie, bo nie trzeba co chwilę chodzić do toalety na siku, no więc jest fajnie, no nie do końca jest fajnie. Za wszystko trzeba zapłacić, tak? Ciało znosi przez wiele lat to, jakie karygodnie traktujemy, ale w którymś momencie jedne ciało ma więcej jakiejś odporności, drugie mniej i gdzieś tam się upada. Wczoraj czytałem, że brak gorączki przy infekcjach powoduje, że jest o 40% wyższe ryzyko nowotworu. Się trochę przestraszyłem, bo ja od kilkunastu lat nie miałem gorączki przy żadnej infekcji. Chociaż przy tym zatruciu 1 stycznia, jak miałem drgawki, to moja przyjaciółka mówiła, że gorączkę miałem. Bardzo żałuję, że nie zmierzyłem temperatury, ani jej nie poprosiłem, ale no, nie wiem, czy miałem gorączkę. Nie wiem, czy to jest prawda. Jakiś profesor Kozak gdzieś to czytałem. 40% szansa większa na nowotwór, to jest bardzo dużo. Trochę mnie to zmroziło, no ale czytam maila, który dostałem. Dobrze. Jeśli chodzi o kardiologię i interwencję, to numer 1. Rzeczywiście dostęp przez tętnicę udową w nawiasie pachwina jest częstszy, ale jest wiele badań i ośrodków, które preferują tętnicę promieniową, nadgarstek w nawiasie. 2. Nakłucie tętnicy udowej obarczone jest większym ryzykiem krwawienia, powstania krwiaka, następnie infekcji. To miejsce też wymaga silnego ucisku po klasycznym nakłuciu, także z ryzykiem niedokrwienia nogi. Tu przerwę. No właśnie moja przyjaciółka miała przez 7 godzin tam ciężar, jest to wyjątkowo nieprzyjemne. Wyjątkowo. Ratuje trochę człowieka, że jest średnio przytomny, bo to jak człowiek ma zawał, no to jest straszny ból. Morfinę się często daje. Dbajmy o serce, dbajmy o zdrowie, schudnijmy, dbajmy o odżywianie. Naprawdę nie jest to nic przyjemnego, to co się z sercem dzieje. Jak serce potrafi boleć, to się daje morfinę, bo ból jest przerażający. Czytam dalej. Choć od niedawna popularność zyskują specjalne systemy zamykające nakłucie, czyli w tym w pachwinie. Niemniej jednak powikłania, jakie kardiolog może niezamierzenie zrobić w pachwinie, no tu raczej chyba chodziło o kardiochirurga, tak? Nie wiem, czy kardiolog się tym zajmuje.
Może niezamierzenie zrobić w pachwinie, potrafią być dramatyczne i wymagać operacji, chirurgia naczyniowa. 3. Dłoń zaopatrują dwie tętnice, pomiędzy którymi są połączenia i normalne zamknięcie jednej z nich nie powoduje trwałych szkód. Krwawienia i krwiaki wymagające operacji przy dostępie na nadgarstku praktycznie się nie zdarzają. No jeśli chodzi o tego pana, no to się praktycznie zdarzyło, bo jak mu ręka spuchła i zaczęła sinieć, tak, no to znaczy, że coś tam, ktoś coś spieprzył. 4. Człowiek, który ma miażdżycę w naczyniach wieńcowych, w nawiasie tętnice zaopatrujące serce, zamknąć nawias, to jednak dobrze powiedziałem, może mieć pozwężane także wszelkie inne możliwe lokalizacje. Stąd ryzyko niedokrwienia ręki lub nogi. Ale jest to ryzyko konieczne, na które pacjent podpisuje zgodę oficjalnie i wiedząc, że brak interwencji na sercu może oznaczać zawał kolejny i śmierć. 5. Nie zawsze można zaopatrzyć wszystkie zwężenia przy pierwszym zabiegu. Są na ten temat badania i ostre dyskusje. Z mojego doświadczenia i wiedzy, w przypadku ostrej interwencji w zawale otwiera się to naczynie, które odpowiedzialne jest za zawał, a resztę pozostawia się na później. Czasami do zaopatrzenia bypassami, a czasem stentami. Dlaczego? Są przynajmniej dwa powody i teraz uwaga. Ja tego na przykład nie wiedziałem. Żeby kardiolog widział, gdzie otwiera stent, musi podać kontrast do naczynia, czyli gdzie jest ta tętnica zatkana, tak? Gdzie nie może krew biec, zatkana jest przez te czy co, blaszki cholesterolowe, czy jak to się nazywa. Musi podać kontrast do naczynia, czyli żeby to zobaczyć. Tylko wtedy widać je w prześwietleniu i w czasie rzeczywistym. Niestety kontrast nie jest obojętny i obciąża pracę nerek. Ci ludzie są zazwyczaj w podeszłym wieku i często mają już upośledzoną funkcję nerek. Dodatkowo zawał i wywalone z uszkodzonego mięśnia sercowego metabolity potrafią same w sobie pogorszyć wydolność nerek. Im więcej kontrastu, tym gorzej dla nerki i nieraz muszę na ojomie takich chorych dializować. Przypominam Państwu, że dializy ma ten słynny Wojtas z KFD czy z SFD, ciągle mi się to myli. Taki duży chłopisko, co tam dźwigał ciężary. No i się okazało, że mu poszły nerki i musi mieć dializy, bo miał ma kłębuszkowe zapalenie nerek. Niektórzy mówią, że to geny, niektórzy mówią, że to sok, a jak jest naprawdę, to chyba tylko on wie, ale to nie moja sprawa.
Więc czytam dalej. Czasem korzystne jest więc zaopatrzenie tego, co trzeba, odczekanie, aż nerki dojdą do stanu równowagi i wykonanie drugiego zabiegu, kiedy bardziej wydolny organizm lepiej to zniesie. Reasumując, za dużo kontrastu może zarżnąć nerki. Każda interwencja niesie ryzyko. Pacjent w zawale jest niestabilny, rzadko jest na czczo. Jeśli kardiolog pcha druciki do wszystkich naczyń, może coś uszkodzić i wywołać zatrzymanie akcji serca. Reanimacja przy pełnym żołądku, dostanie się soku żołądkowego do płuc, katastrofa. Stąd leczy się to, co w tym momencie trzeba pilnie zrobić. Uratować jak wiele się da z obszaru zawału. Ale reszta, która nie musi być natychmiast, lepiej za jakiś czas po odpowiednim przygotowaniu i na czczo. No logiczne jak cholera, nie? No to się trzyma kupy, dlaczego tak by robili. Dodatkowo, jeśli w zawale kardiolog stwierdza, że naczynia są w katastrofalnym stanie i zaopatrzyć trzeba 2-3 miejsca od razu, to nie robi stentów. Szybka konsultacja i chorego przejmuje kardiochirurgia. Robi się bypassy. I nie zaczyna się tego, zanim nie zrobi się USG serca, bo może się okazać, że pacjent musi mieć na przykład wymienioną zastawkę. Kardiochirurg robi program full, tak żeby nie trzeba było nigdy więcej operować serca. No, tu jeszcze tam różne rzeczy, po których nie chcę. Bardzo serdecznie dziękuję za tę wiadomość. Oczywiście zapytałem o zgodę, czy mogę to przeczytać. Szanowni Państwo, czyli z tymi stentami, no sprawa jest wyjaśniona, ja o tym pojęcia nie miałem, jest to logiczne, tak? No, człowiek dostaje zawału po śniadaniu, po obiedzie, tak, czy wieczorem, po jakimś stresie, ma pełny żołądek, tak, nerki są obciążone tym, że zawał mięśnia, metabolity obciążają nerki, robi się to, co trzeba, żeby uratować życie, a potem się człowieka wzmacnia, oczywiście trzyma się go na głodówce, żywienie, jak się domyślam, dożylne, czy pozajelitowe, tak, pozajelitowe to się mówi, czy jakoś tak. I wtedy, jak już jest wzmocniony człowiek, to wtedy mu się robi kolejny zabieg. Tak więc, szanowni państwo, to się wszystko trzyma kupy, teraz ja to rozumiem, o co chodzi i mam nadzieję, że państwo też rozumieją. Bypass, z tego co pamiętam, no to jest grubsza sprawa, bo jednak się chyba trzeba klatkę piersiową otworzyć i trzeba brać jakieś żyły czy tętnice z innych punktów ciała, z tego co ja pamiętam. To wiedza sprzed 20 lat, może teraz robią to inaczej. No i bypassy są takie, że no niestety jak się otworzy klatkę piersiową, to zrastanie się klatki piersiowej podobno jest czymś bardzo, bardzo ciężkim do przeżycia i ludzie po tym, no bypassy się, przynajmniej z mojej wiedzy sprzed wielu lat, co tam chyba 10 lat wymieniało. Nie wiem jak jest teraz, nie wiem jak to teraz kardiochirurgia opanowała, przecież idzie ta medycyna strasznie do przodu.
Natomiast mój apel jest taki, szanowni państwo, może przejdźcie ze mną na dietę. Dzisiaj jest 15 stycznia, zacznijmy od 16. 16 to taka, powiedzmy, no liczba dostępu seksualnego. Powiedzmy, wyobraźcie sobie ładną, słodką szesnastkę. Oczywiście nikt normalny by tak nie używał, no ale jest to legalne, jest to całkowicie 16-letnia dziewczyna z punktu prawa dostępna, więc proponuję to wyobrazić sobie jako taką asocjację, bo dzisiaj pewnie Państwo są po porannym pączku albo macie ochotę. Proponuję, żebyście razem ze mną przeszli na reżim dietetyczny, który jest bardzo prosty. Nie jemy po godzinie, zależy od na przykład jak idziecie o północy spać, to nie jemy do godziny 20 albo do godziny 19, a lepiej do 20. Całkowita rezygnacja ze słodyczy. Zapraszam razem ze mną, będzie mi przyjemnie, jak będziemy razem to wszyscy robili. Ja będę w audycji często o tych rzeczach mówił. Po cholerę ta kardiochirurgia, znaczy nie po cholerę, tylko mówię po co wam to i nam, i mi też. Po co to nam? To jest tak nieprzyjemne, to jest wszystko tak bolesne, te zawały, co tam się wyrabia przy tym zawale mięśnia sercowego. Dowadniajmy się. Spacery systematyczne, można sobie pieska kupić, tak? No kotka chociaż nie, no chociaż Branek chodzi na spacery, muszę go w domu w piwnicy <laughs> zamykać u Fritzla, bo on niestety lata z nami i to jest niebezpieczne, bo puszek się podnieca i nie można go opanować. Można chodzić na spacer z psem, można jeździć na rowerze, można kupić stacjonarny rowerek. Nie chodzi o żadną figurę, to są rzeczy drugorzędne. Chodzi o to, żeby te nasze serducho, żeby te nasze ciało pracowało. No na basen nawet nie jestem fanem, bo to tam wszystkie płyny możliwe fizjologiczne są w tym basenie. Natomiast ruch, brak słodyczy, eliminacja słodyczy, od czasu do czasu sobie fast fooda można zjeść bez przesady, jakąś pizzę, hot doga, czy coś takiego. Ja Państwu mówiłem, że w czasie podróży, aha, i nie jem mięsa od 1 stycznia, w ogóle od Sylwestra nie ruszyłem mięsa. Ja chciałem Państwu jeszcze powiedzieć, że ktoś tam się przyczepił, że dlaczego ja mięsa nie jem, skoro powiedziałem, że hot dogi mi nie szkodzą na Orlenie i McDonald's, ścierwo z McDonalda mi nie szkodzi, wielu ludziom nie szkodzi, wielu kierowców na trasie je takie pieczone rzeczy. Nie szkodzi mi też pizza, w której mięsa nie ma. Jest ta sama zasada, tylko przy drodze jest dużo trudniej dostać pizzę niż hot doga w Orlenie albo w McDonalda, którego masz prawie natychmiast, prawda? No właśnie, więc to nie mięso mnie uzdrawia, tylko no takie rzeczy gorące, tak, pieczone, wyparzone i po nich nie mam nigdy problemów z żołądkiem. Nawet za przeproszeniem bąka nie puszczę. A co, jakbym zjadł jakiś taki typowy, zdrowy obiad, to Jezus Maria, to bym przez ruski rok nie wyszedł z toalety. Więc w podróży takie rzeczy niestety jestem zmuszony jeść.
Także zapraszam Państwa, zachęcam. Czy jesteś szczupły, czy gruby, to nie ma znaczenia. Szczupli ludzie rzadziej, bo rzadziej, ale też dostają zawałów serca. I chcę Państwu powiedzieć, że często, często trzydziestokilkulatkowie mają już pierwsze zawały serca. To nie są żarty. Jeśli człowiek je chipsy, pije alkohol, nie uprawia jakiegoś sportu, a jeśli jeszcze są jakieś genetyczne czynniki, to możesz mając 30, 36, 38 lat już możesz mieć pierwszy zawał i to rozległy, po którym już część serca będzie nieaktywna, tak? Tak więc, szanowni Państwo, zapraszam. Szesnastka, skojarzyć sobie ze słodką szesnastką i po prostu od 16, dzisiaj mamy 15, razem ze mną, razem, po prostu nie wyrzucać tych słodyczy, które macie w domu. Ja je mam przy łóżku, w paczce, w kartonie niezamkniętym. Nie wyrzucam już tego, dawniej wyrzucałem i niestety przegrywałem. Złamie się, to się złamie, ale raczej nie widzę na to. No mam motywację, tak, no. Na początku lutego jest rozprawa z jednym z hejterów, w ciągu roku będzie tych rozpraw wiele, różne rzeczy się mogą dziać. Wróciłem do treningów systematycznie, tak, wczoraj mało nie zemdlałem. No niestety kondycji nie mam, ale powolutku, powolutku, powolutku. Jeszcze ten worek taki jest, że go kurczę, uderzę go z 5 razy, kopnę i on się przesuwa, muszę go podnosić i przesuwać, bo on nie wisi, tak, tylko nie chce rozerwać sufitu. Tak więc, szanowni Państwo, zapraszam, żebyście ze mną to robili. Są matury, są rozprawy, będą wielokrotnie, czekam na kolejne rozprawy, będą we Wrocławiu, będzie rozprawa w Częstochowie, czekam na pismo z sądu, tak, z tym panem Sławomirem, który mnie pomówił, że jestem utrzymankiem i pomówił też moją przyjaciółkę, szanowaną lekarkę o to, że jest sponsorką, więc będzie musiał się w sądzie z tego wytłumaczyć. I czekam po prostu na pisma, które... Czekam na pisma, które no, zaproszą, tak, mnie do sądów. Czeka mnie latanie po całej Polsce. Niestety jako ofiara muszę, jak czasami nie mogę do Biedronki nawet wyjechać z powodu swojej choroby, to teraz będę musiał po całej Polsce jeździć. Tak wygląda życie ofiary człowieka atakowanego w Polsce, ale się zawziąłem. Jak ja się zawezmę, to nie ma siły na to. I doprowadzę te wszystkie sprawy do końca. I powiem Państwu, że co, no jestem trochę wzruszony, bo zjawiło się dużo osób, zaproponowało swoją obecność na rozprawie na początku lutego we Wrocławiu. Do tej chwili jest to 8 osób, w tym 3 powiedziały, że nie wiadomo, czy się da wziąć urlop. Są chłopaki też z Wrocławia. Jeden z chłopaków z Wrocławia ma wziąć jeszcze, no po prostu o co chodzi, tak?
Chodzi o to, żeby, wiadomo, hejterzy zapowiedzieli, że będę opluty, tak? Ten gościu, z którym mam mieć sprawę, gdzieś tam pisał, że jeszcze mnie piźnie tam. Szanowni Państwo, ja jestem poważnym człowiekiem, mam 41 lat. Ja jadę po to, żeby załatwić sprawę. Ja nie jadę się bić, ja nie jestem bandytą. Więc jeżeli zostanę opluty, to nic nie zrobię, nie uderzę nikogo, nie napadnę na nikogo. Po prostu wytrę tę ślinę, zaprowadzą mi chłopaki do kibla, żeby nie było jakichś ataków i tyle. I nikt nie będzie się bił, chyba że ktoś będzie zaatakowany. Tylko po prostu wezwiemy straż, tak? I policję, i zeznania. Poza tym będą, z tego co wiem, dwie osoby chcą z ukrycia wszystko kręcić, jak będzie jakaś akcja. No są ludzie, którzy chcą poznać, dlatego że ta cała ekipa, która mi grozi, że będzie na tej rozprawie wielokrotnie obrażała chłopaków z forum, więc no dużo ludzi chce zobaczyć, kto to jest w realu, tak? Czy oni są tacy faktycznie odważni. No ale wiecie, życie to życie, oni się tam napalają, że jak wyjdę z sądu, to coś tam będzie się działo, więc no jeśli się <laughs> będzie coś działo, no jeśli zostanę napadnięty, no to lutuję, tak? No słuchajcie, no też się nie dam stłuc jak świniak, więc no różnie to bywa, no dużo ludzi się zgłasza, ale potem może wyjść, że będzie. Myślę, że trzech chłopaków to będzie na pewno, tak? To już jest pewne. Są ludzie, którzy chcą z zagranicy przylecieć, no chcą ludzie zobaczyć tych gości, nie? Jak to wszystko wygląda, więc oni też się tutaj podniecają, że ja mówiłem podobno, że zostawią tego gościa. To jest ten pan, który wyzywał moją mamę, że zgwałci, tak, że jestem pedofilem. Tysiące razy powtarzał, że jestem no, kurwą, szmatą i tak dalej, i tak dalej. No, zniszczył mi opinię zupełnie. Zrobił jeszcze dużo innych ciekawych rzeczy. Więc ja nigdy tego nie mówiłem. Ja mówiłem, że opuszczą go, gdy dostanie wyrok. No ale no, przekręcanie moich słów to jest norma już. Ale do wyroku to jeszcze jakiś czas. Tutaj tego wyroku na pewno nie będzie wiadomo, o co chodzi. Są określone zasady tych rozpraw, więc na pewno jeszcze oprócz tej będzie jedna albo dwie rozprawy, to już zależy od sądu. No i tyle. No. Jesteśmy przygotowani. Ja też zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby się do tych rozpraw przygotować w każdy możliwy sposób, także odbiorą mnie z lotniska. Jest to już jakoś ogarnięte, no ale ogarniać będę na początku lutego, tak, bo wiadomo, ludzie się, jeden powie, że przyjedzie, drugi powie, że nie może przyjechać. Wiadomo, jak to jest, człowiek się umawia, a potem się okazuje, że nie, na przykład nie będzie mógł. Dlatego no, mi jest po prostu będzie lekko na sercu, tak. Będę się czuł po prostu bezpieczniej. Będę się czuł bezpieczniej, będę się czuł tak lepiej na duchu. No słuchajcie, ja całe ostatnie 15 lat się boję gdzieś wychodzić, bo no od razu mi skaczą jelita. Wiadomo, o co chodzi z IBS-em.
Kolejną sprawą jest to, że to jest obce miasto. We Wrocławiu mieszkają praktycznie wszyscy moi hejterzy, plus jeden częstochowski dojeżdża stale. No po prostu no się stresuję, no co ja będę Państwu ukrywał? No po prostu jest strach, bo to jest obce terytorium. No co, ja sam pojadę, nie wolno mi nic zrobić, bo to jest sąd, dostaje się wyrok za jakiekolwiek bójki na korytarzu czy coś. Zresztą jakie bójki, ludzie? Jak ci ludzie sobie wyobrażają, to w ogóle za podniesienie ręki czy oplucie kogoś w sądzie, to idą do więzienia. To są bezwzględni sędziowie. Ja nie chcę nic, żadnych kłopotów mieć, ale podkreślam, oni, ten właśnie gościu, z którym mam sprawę, pisał, harcha mnie opluje, potem było, że mnie uderzy w sądzie. No to słuchajcie, no czy to zrobi, czy to nie zrobi. Wątpię, żeby trafił, tak? On zadaje takie uderzenia, że ja podejrzewam, że robiąc, chociaż się na tym nie znam, robiąc uniki, to on sobie krzywdę może wielką zrobić, tak? Się usunę i gdzieś tam sobie uderzy rączką. Ale fakt jest faktem, że lepiej, żeby byli ludzie, a są chłopaki, którzy no... Będą chłopaki, którzy w temacie siedzą, więc na pewno mi krzywdy nie pozwolą zrobić. I o to chodzi, no, żebym się czuł pewniej, tak? Żeby mnie otoczyć grupą, jak będziemy wychodzili, bo oni straszą tak, że kamerą zrobią wjazd w twarz, będą krzyczeli, tak upokarzali jakieś pytania czy coś. Wiadomo, że nie łamią prawa, bo to jest tak jak paparazzi, ale jest to upokarzające, jeśli to nagrają. Może mi puszczą nerwy czy coś, no to są ludzie, którzy od lat mnie nękają. No wiecie jak to jest, nie? Niby nie łamią prawa, a bardzo trudno zachować spokój w takich sytuacjach, więc po prostu, żeby mnie otoczyli ludzie i do samochodu i tyle, nie? A potem to co? No przecież nie będą nas ścigać samochodem, no. A jak będą, to się wezwie policję i tyle, tak? I zakończą te swoje spotkanie. Zresztą zobaczymy, czy przyjdą. No i zobaczymy, jak to będzie, tak? Dla mnie jest to duży stres i fajnie, że są ludzie, którzy chcą mi pomóc i nie chcą mnie zostawić na lodzie. Fajnie widać, że po tych latach starania się o ludzi, jednak ludzie są też, którzy chcą mi pomóc. No jest to fajne, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo może wyjdzie tak, że sam będę <laughs> w końcu. I wiecie co? Będę się bał, ale poradzę sobie. Nie ma już innej opcji, nie ma odwrotu. Muszę załatwić tą sprawę. Choćby mi tam przysięgali w pierdol, to trudno, to dostanę ten wpierdol. Trudno, nie będę się chyba nawet bronił w sądzie. I trudno, no przyjedzie policja, co no, połamią mi nos, żeby zębów nie wybili, tak, zasłonię łeb i niech leją, tak. I tyle, to już i tak mi tyle krzywd narobili rodzinie i bliskim, że tam obicie ryja to jest pikuś przy tym, tak. Dobra, szanowni państwo, także zresztą nie znam tam nikogo, który mógłby w otwartej walce to zrobić mi. No ale dobra, ja się bronić nie będę, to jest sąd, ja jestem poważnym człowiekiem. Odbicia od takich rzeczy to jest policja, straż sądowa.
Ale po prostu no mówię o tym, no bo jeśli oni tak próbują zastraszyć mnie w każdy możliwy sposób, żebym ja tam po prostu nie przyjechał, tak? Próbują swojego najbardziej agresywnego zawodnika z pierwszej linii ocalić, ale tego już się ocalić nie da. Dobrze wiedzieli o tym od samego początku, tylko no mu nie powiedzieli, bo taki to jest, tacy to są jego koledzy, nie? A teraz zacznie się strach, tak? Co to się dzieje, tak? Jakieś wyroki, odszkodowania, może zakład karny, tak, że przychodzą, panie, o co tu chodzi? Przecież ja se żartowałem tylko, no fajne żarty, tak? W przeciągu 2 lat. <laughs> Kurczę. Dobrze, szanowni państwo, zapraszam od 16 do takiego lekkiego zrobienia czegoś ze swoim życiem, albo rezygnacja ze słodyczy, z kawy nie, z kawy nie. Lekka rezygnacja ze słodyczy, spacery, rezygnacja z mleka, tak, no jak ktoś jakieś mleko do kawy w małej ilości, no to ostatecznie może zostawić. Zapraszam Państwa, bo to są naprawdę rzeczy, już jak ma 30 kilka lat, zaczynają się problemy z serduchem i naprawdę nie chcielibyście wylądować tam, gdzie nasz forumowicz pisze na stole, tak? Nie chcielibyście, bo może nie będziecie akurat po morfinie, po zawale, więc drucik przez całe ciało przechodzący. No ludzie mówią ogólnie, że takie dziwne uczucie, że nie jest to bolesne, no ale to mówią ludzie po morfinie, tak? A jak jest bez morfiny, nie wiem, bo nie miałem. Podejrzewam, że no nie jest jakoś to uczucie warte $1 000 000, bym powiedział. Także szanowni Państwo, z Panem Dobrym Bogiem, trzymajcie się tam, miłego dnia i chłop w dom, Bóg w dom. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, z sercem, pozdrowienia z serduchem, cześć.